Tak.
Przywitanie.
Wyciszamy się, wyciszamy się.
Elo, elo! Już wystartowałeś bez przywitania? Ale jesteś, AB, wiesz co? Okrutny jesteś. No. <clears throat> Halo? No i nie, no wszyscy się wyciszyli prawie. No nie wierzę. A chciałem się przywitać.
Co ty gadasz?
Tak bez przywitania? No, nie wiem, czy wiecie generalnie, nie pamiętam, jak to się grało w ogóle. Jak się robiło akcję? Przypomni mi ktoś? Jak się tu się coś robiło?
Spacją, spacją, akcję, F, interakcja.
Ej, nie mogę się ruszać. A, mogę się ruszać. Ej, nie działa mi spacja. F. A nie, działa F, dobra.
F i spacja.
Generalnie, moi widzowie, zostały dodane nowy update. Moi widzowie, AB nie zdążył się nawet przywitać. Chamsko, co nie? On się chyba obraził na mnie.
No, niemiły strasznie.
AB się na mnie obraził, Arezę? Bo teraz już nie wiem.
Chyba tak, on obrażony jest chyba.
Ej, kto jest z Klarą?
No. A za co jest obrażony?
No nie wiem, za bycie sobą.
Ja nie chcę być na tym tasku.
<laughs> Ej, znalazłem, ej, a ktoś sprawdził ten?
Generalnie AB się na nas obraził. Co sprawdził?
Kod.
Ej, ten proximity wam działa?
Nie, ja nie sprawdziłem, bo ja nie wiem, co się dzieje, bo zapomniałem. <clears throat> W każdym razie...
Ten proximity wam działa, czy nie działa?
Nie testowałem go, bo nie zrobiłem jeszcze przywitania nawet.
Nie wiem.
No.
Ojej.
Nie zrobiłem nawet przywitania, to jeszcze nie testowałem. Ale ja nic nie słyszę w każdym razie.
Ja też, ani
Ja też właśnie nic nie słyszę.
Witam serdecznie!
nic nie słyszę, ani nie mogę
Jak tam działa
AB,
powiedzieć.
wam?
czemu nie dałeś mi zrobić przywitania?
No właśnie, nie bardzo.
Tak wystartowałeś bez przywitanka.
No.
O co chodzi?
No, ale no bo wyciszyłem się, bo sam sobie robiłem przywitanie.
Ale nie, to przywitanie powinno być bez startu.
Tak bez nas?
To powinno być takie elo elo i ja bym przedstawił wszystkich, a potem bym powiedział, że nowy update był.
No to ogólnie, no to czekaj, bo muszę znaleźć dwie osoby.
No.
Ten czat chyba nie działa.
O, Luis. Nie działa czat?
Tak więc... Nie działa w ogóle.
No.
Nie.
Ja w ogóle z tego nie korzystam, nic nie słyszę. W każdym razie nowy
Kurde. To trzeba
No to jest.
update, moi drodzy!
ustawić. <laughs>
Został dodany. Zostały dodane takie rzeczy jak...
Dobra, no to...
Ale AB, powinno być oficjalne przywitanie.
To zostajemy na Discordzie, czy jak?
Smutno.
No to chyba zostańcie na Discordzie.
Szansa jest
Dobra.
No, smutno hashtag. W każdym razie, moi drodzy widzowie, jak już mówiłem, no, był nowy update, który się nazywał...
Jak się... Kurde. O, F.
Gówno, bo nie działa.
No i nie mogę się nawet wysłowić. No generalnie proximity powinno być. I oprócz tego nowy skin Matrony. Gigantyczny update, który zmienia absolutnie wszystko.
A, dokładnie.
No. Frickson, jak ty chcesz content warning, jak tutaj przecież nie ma ludzi pod ten content warning?
Aha.
No tak, nie do końca wiem, o co chodziło.
Jest wykopany różowy i
Znalazłam
Nie ma ludzi do
żółty.
przejście.
content warninga, to jak ty chcesz, żeby był content warning?
A ktoś w ogóle sprawdzał jakiekolwiek...
Byczku, nie ma jak to zrobić.
Ja kopałam.
Ja nie.
Co tam jest na górze?
Dobra, ja w ogóle tu nie
A gdzie jest matrona?
Gramy z traitorem, czy nie?
pamiętam,
Nie, bez traitora.
gdzie tu był ten, gdzie tu były te Ja w ogóle dawno nie grałem w tą grę w sumie, nic nie pamiętam.
Gdzie jest matrona?
Wszyscy.
No.
U mnie...
Przy Paulinie.
Nie wiem, czy mogę
Poszła gdzieś do góry chyba, gdzie...
Czyli gdzie? Tak możesz.
Boże, jakie
Prawo góra była.
Póki żyjesz.
krótkie są te noce.
Sorry.
No.
Witam, witam! Co tam?
Matrono, ma pani coś tam na oku, coś się tam świeci, pani tam kliknie. To pomoże, to zejdzie.
Nie, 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 to jest wykrzyknik, debilu. <laughs> Dobra, taki jest problem, że akurat...
Krzyczy pani na nas?
Tak, krzyczę. Dobra, dzisiaj nie mam zaznaczonej Berty, Berta pójdzie.
Nawet do toalety nie można się przejść.
No dosłownie.
O, Berta była, no i klasa, zajebiście, podoba mi się.
Dobra, bo generalnie ktoś powie, jakie mamy przyciski już, w sensie te kody. Halo?
Żadnych nie macie. Żadnych nie macie.
Nikt nie sprawdził żadnych?
No.
A, okej. To trochę słabo.
Matrona.
No.
No, my jako duchy nie możemy wam podpowiadać, jakie są numerki.
No ale Ci nie duchy.
Nie no, możesz, Arezę, pozwalam ci, bo AB nie zrobił przywitania, to musisz mi podpowiedzieć.
Niebieski 5.
Niebieski 5.
Zapiszcie sobie na czacie.
Dobra, który jest niebieski, tak z ciekawości?
Tak, tak. Taki niebieski.
Dobra, już po mnie ogólnie jak coś.
Który? Który jest...
No taki ciemno-niebieski.
Po mnie.
Ale poczekaj.
Był
Niebieski 5, dobra, będziemy zapisywać. Musisz pomagać, bo oszukiwał AB, bo nie zrobił przywitania, to w ramach zemsty musimy to zrobić.
A no, nie dał nic ogarnąć.
No, strasznie by, tak, nie dał nic ogarnąć, ja mapy nie znam, bo nie pamiętam. Więc niestety, no, będziesz musiał nam pomóc. Niebieski 5. A ktoś kopie tak z ciekawości, czy nie ma nikogo kopiącego?
Tylko dołki pod tobą.
Teraz poszłam, ale no ja teraz wypadam. Co?
Witam!
Wypuść mnie! Wypuść mnie, zła matrono!
A, nigdy cię nie wypuszczę! Beka z ciebie, ty piaro!
Matrono, proszę oszczędź mnie.
Poprzedniego dnia nie widziałem też Klary, więc Klary też wybiorę.
A to nieprawda, widziałeś mnie na grządkach.
No nie,
A, nieprawda!
Prawda.
Nic bardziej mylnego. <laughs> W tej rundzie może tak, ale w tamtej już nie.
No,
Dobra, duchy, chodźcie kopać.
Pora na zgadywanie z matroną! Dobrze. Będę strzelał. Ile was zostało? A jedna została. Dobra, no to bój się! Saro!
O nie, tylko nie Sara! Aaaa!
To nie Sara.
Dobra. Jeszcze tylko Daisy i będzie po sprawie.
No.
Ej, tylko jedna została.
Aha, tak, No jest jedna, no napisane, że jeden grzeszniczek.
To,
Tak, jest 17 grzeszniczek.
A, dobra, już
Ja ci podpowiem.
A jeszcze Julia.
Hamuję.
Nie, no to ewidentnie była Francis przecież.
Dobra, to gdzieś pomiędzy jeszcze trzeba walnąć. To może...
Daisy, Francis,
Francis niech będzie w takim razie. Dobrze, potwierdzę.
No nie.
No nieźle, Arezę.
Kurna, sprzedał.
Ale Ja robiłem
Ale
To miała być odwrócona psychologia.
odwróconą psychologię.
Ten, ale AB, strasznie chamsko się zachowałeś, ja mapy nie znam, bez przywitania,
No, niemiło. Ja też nie
Jak to nie znasz? Przecież
bez...
zrobić.
grałeś na tej mapie.
Ale ja dawno grałem i tak wiesz, bez przywitania.
O Boże, bez przesady.
Ja nie zdążyłem opowiedzieć o nowym update'cie, a ty już wystartowałeś,
No
No, ale nawet
no.
właśnie, teraz musimy na nowo.
proximity podobno nie działa.
Na nowo, na nowo, zaczynamy na nowo, dawaj Bladii.
No. No dramat generalnie, dobra no.
Czekaj, czemu nie działają te proximity?
No nie działa proximity.
Nie działa, nie działa.
Bladii, dawaj na nowo i
To dziwne, no to oni musieli zepsuć.
No.
ustawisz sobie przed.
Boże, nie będę montował tego.
Dobra, to teraz ktoś chce być matroną, czy nie?
Nie.
No AB.
A to w takim razie jak nie ma tej, to może włącz traitora jeszcze.
A no dobra, tej tora mogę włączyć jeszcze jak?
No, poza tym ta mapa nie jest za trudna na ten, jest strasznie mało czasu na wszystko.
Zdrajczyni. Czemu? 60 sekund to mało? Proszę cię.
No, plus jest 5 numerków do ogarnięcia.
Ta sama matrona.
Nie wiadomo, gdzie te numerki są nawet.
No to przecież dwa dziennie są. No przecież ty pamiętasz, że ty grałeś na tej mapie.
No ale dawno temu i no i byłem zajęty przy...
No przecież ja też dawno temu grałem.
No i znowu patrz, i znowu startuję bez żadnego opowiedzenia.
Kurwa.
No
No właśnie, nie
A co mam
masakra jakaś.
zapytasz się.
opowiadać? O co mam ci opowiadać? Co ty chcesz wiedzieć dodatkowo?
No ja chciałem opowiedzieć w ramach odcinka, że nowy update jest.
No to możesz opowiadać, no przecież co ci szkodzi?
Ale to jest bez sensu, nie mogę się skupić podczas robienia zadań i ten.
Ojej, no nie możesz się skupić, żeby powiedzieć, że są skiny i proximity czas, który nie działa?
No.
Mam wyjście.
No dokładnie, bo miało to być w menu i każdy miał się przywitać.
Ok.
Psujesz po prostu nagrywkę.
No właśnie. No psujesz AB.
No to przywitaj się, proszę.
No to teraz to już chuj, jest druga runda już.
No to problem, no.
No. Nie, no jest dramat ogólnie.
Mam zielony.
Dramat.
Dobra, dobra, weź ktoś sprawdź niebieski. Jest u mnie na tym, na drewnie.
Nie wiem, gdzie jest niebieski. Gdzie jest niebieski? No.
W lewym górnym.
Piątka, piątka.
Tragedia.
Dobra.
A gdzie jest niebieski?
I brązowy macie pod ziemiami do sprawdzenia.
A skąd wiesz, jakie teraz są?
No bo pamiętam, w przeciwieństwie do ciebie.
No ja nie pamiętam. No to może mi ktoś powiedzieć.
No przecież powiedziałem.
Kurwa, 12 sekund się dzwon sabotuje.
Ale jakie są po kolei?
No to powiedziałem, że jest niebieski i jest brązowy.
A gdzie jestem? Gdzie jest niebieski? W jakim miejscu?
W lewym górnym też to powiedziałem. I brązowy też powiedziałem, gdzie jest.
A potem drugiego dnia?
Drugiego to, nie wiem, chyba jest żółty.
A w jakiej kolejności jest niebieski? Jest najbliżej lewej?
Ej, ej, Ruf, co to za głosowanie na
No.
Pod koniec jest.
Paulinkę?
Dobra, ja skipuję. Pierwszego dnia pamiętam, co jest.
Czemu głosujecie na Paulinkę?
Paulina sama na siebie głosowała.
Paulina tak... A,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień
Jaka?
Dzień dobry.
dobry.
Co mi macie do powiedzenia? Lecimy od
Dzień dobry, mamy do
No Boże.
początku czy od końca?
powiedzenia.
Dzień dobry, tak.
No, tak, no AB totalnie zapomniał, jak się przywitanie robi.
Dokładnie. Ej, wiecie kto to był? To Szaro. Szaro nie pomogła nam.
Dobra, Alex wchodzi.
No.
No, ale tak zaczynasz od początku?
Chyba... No wiadomo.
Od początku i od końca jednocześnie.
Alfabetem.
No, ładnie.
Dobra.
Dobra, gdzie są teraz kody? Jakie są teraz kody? Zacznijmy od tego.
Chyba był zielony i żółty?
Ale w drugim miejscu.
W prawym dolnym, chyba lewym dolnym.
A w którym miejscu? A gdzie jest matrona info?
Nie mam pojęcia.
Ej, goni,
No.
Gdzie matrona info?
złapała mnie, chciałem iść.
Miejsce!
Ale
Na drewno, na drewno.
Nie wiem, gdzie to jest!
Spacją naciskajcie.
okej.
Środek, środek jest, na środku poszło.
Spacją naciskajcie, jak widzicie matronę.
Dobra.
No bo ja nie wiem, co to znaczy drewno. Nie wiem, gdzie jest drewno. Czyli po prawej stronie była. Kurde, to głupo.
No, poszła na lewą.
No to teraz już dupa, zaraz pewnie. No i złapała mnie. A, bogowie.
Gdzie?
Po lewej stronie.
No nie, no co wy robicie?
Co wy się tak dajecie?
No AB, no
Ja
Bo teraz się boję pójść
strasznie słabe info było.
pierdzielę.
sprawdzić.
No.
Co?
Ja nie znam mapy.
Ja też nie znam mapy, dlatego mówię, że jest strasznie słabe info.
No dobra, no to ja jak widzę, to mówię, no.
No.
Ja pierdykam, tak się źle złapaliśmy.
No dajcie się złapać.
Co nowego w Matriarchu? Generalnie dodali proximity, które
To wina Eybiego, no.
Nie zdążę zobaczyć.
nie działa. A czemu w ogóle proximity nie działa?
Nie mam pojęcia, czemu nie działa.
No nie jest.
Bo się zepsuł.
Powinno być proximity i oprócz tego powinien być...
O, czyli zdrajca został złapany.
Powiedzcie wy mi, dziewczynki, co wy
Nic mi o tym nie wiadomo.
I generalnie ja
robiłyście?
Ścinałem drzewo i matrona przyszła.
kłóciłem... Nie no, ja ci tłumaczę, generalnie prawda była taka, że AB strasznie złe info mi daje i tak wyszło, no.
A, no tak, to daje złe info, no oczywiście,
No.
To
że tak.
No i nadal byłem...
prawda, Eybi nas bejtował.
No i nadal był problem, bo AB nie chciał mi wytłumaczyć, gdzie są odpowiednie słupki.
Mhm.
No i tak wyszło, że zostałem złapany.
Ja pierdolę, wszystko ci powiedziałem. To, że nie umiesz słuchać, to już nie moja wina.
No to nie... No i samo wybrało, nie słyszałam.
A ja może zagrajmy na jakiejś łatwiejszej mapie, takiej z trzema kodami.
To jest najłatwiejsza chyba.
Jak?
Nie.
Jedna z łatwiejszych.
Nie no, to jest 5 kodów tutaj, to jest trudne.
A.
Chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm. Kurde, trzeba sprawdzić. Nie wiem, jaki był dzisiaj.
Uszanowanko. Siemanko.
Dobra, to
Niebieski dzisiaj,
Dobra.
ja teraz gram z wami,
AB.
Ja idę kopać.
czy nie, jak zginąłem już?
Zginęliśmy, zginęliśmy, zginęliśmy.
Jak zginąłeś?
Totalnie nie ogarniam, jak się w to grało.
No, możesz kopać, ale nie mówisz nam infa.
Masakra. Pozwiedzaj mapę. Dobra,
Gdzie jest matrona?
Tylko że ja byłem
pozwiedzajmy
Ktoś
zdrajcą, o to mi
mapę.
wie?
chodzi.
Tu są kurczaki.
A, no to i tak grasz z nami chyba.
Tu jest dzwon.
No właśnie nie pamiętam.
Dobra, idę zobaczyć na brązowe.
Halo?
A co?
Ja wykopałam
Gdzie matrona?
Totalnie pamiętam, jak się w to
Nie mam
brązowy,
grało.
pojęcia, jestem pod ziemią. No właśnie idę
ale wczoraj go nie było.
A.
Tu jest drewno.
zobaczyć, bo dzisiaj powinien chyba być.
Jest u mnie na grządkach.
A nie, nie ma dzisiaj, ale źle.
Tu są grządki.
No to się wkopałem.
Dzisiaj niebieski.
No to cóż. Sprawdźcie może jakiś zielony albo żółty, nie wiem, który jest dzisiaj.
Niebieski jest. Tu są króliki.
One się chyba powtarzają. To są na pewno dwa, pewnie niebieski
Właśnie teraz tak.
Była u mnie na
jeszcze.
Właśnie najgorsza jest ta kolejność, bo ja na przykład nie pamiętam.
grządkach po lewej stronie i se poszła.
Aj, mam raczej przewalone w takim razie.
Niebieski jest. I tylko niebieski, tak? Lethal Company to musi być cała ekipa do Lethal Company. Nowy update, ale tam no mody nowe wychodziły przecież.
Hejka, Matrono. Co tam u ciebie?
To nie ma tam czegoś takiego jak nowy update.
Albo jestem ślepa. Ile w ogóle zostało? Gdzie to się sprawdza, bo ja jestem ślepa.
Jak mody można mieć?
Wszystkie zostałyśmy, nikogo nie wyrzuciłaś.
Ale co?
Nic, nic, nic.
Nie no, wszyscy żyją, o co ci chodzi, Matrono?
Stara już jestem.
Co się stało?
Co mnie uciszasz?
O, Sara.
Ej, co się stało?
Musiałam cię znaleźć.
Czemu on był wyciszony?
O.
Czemu się AB wyciszyłeś?
Aha.
Co jakie uciszyłem?
No, wybacz, Sara.
No nie wiem.
A ja tyle dla zakonu zrobiłam.
Tak nagle było uciszenie.
Jakie uciszenie?
No nie było cię słychać nagle.
Nie, bo zacząłem pić wodę. <laughs> A, zielonego dzisiaj nie ma.
A, okej. <clears throat> No dobra.
O, niedobrze.
Dzisiaj. Dzisiaj.
Dobra, idę, na pewno jest brązowy, idę zobaczyć brązowy. Niebieski był chyba 5, z tego co pamiętam.
Paulina, ale jesteś Kanadianką.
Tak.
Tak, niebieski 5.
Tak, piątka.
Dobra.
Nie, nie wiem.
A to nie było tak w poprzedniej
Było...
Dawno nie widziałem tej gierki.
grze?
No gramy sobie, gramy, ale dzisiaj trochę nie
Nie no, chyba w tej była piątka.
Nie, w tej, bo ja
ogarniam. Plus
Nie, bo ja w tamtej byłem
pisałam.
AB nie zrobił przywitania i strasznie mnie to rozjuszyło, że nie mogę się pozbierać po tym, że AB nie zrobił przywitania.
matroną przecież. Ja bym nie wiedział o tym.
Tak jakby mnie nienawidził.
Jedynka jest brązowa, dobra.
Jest na królikach.
Myślicie, że AB mnie nienawidzi?
Dobra. Nie wiem, jaki dzisiaj jeszcze jest kolor, ale możecie zobaczyć te dolne. Te dolne słupki to jest żółty i zielony.
Swoją drogą AB chyba za głośno był i nikt mi nie powiedział. No.
Brązowy jeden?
Tak, brązowy 1.
Teraz chyba AB jest bardziej okej.
A.
Mam raczej przewalone, bo mnie nie ma na stanowisku, ale próbuję kopać.
Czemu oglądalność Kaligoda wzrosła o ponad 300%? No dlatego, że jest sławny ghost.
Próbuję wam pomóc. Brązowy 1, niebieski 5, pamiętajcie.
Wszyscy to strzeże, ten Matriarch to tylko po to ogrywasz, by mieć odcinek
Żółtego nie ma dzisiaj.
Dobra, może być jeszcze zielony, ale cóż.
na drugi kanał, bo nie wierzę, że po to by fajnie stream prowadzić.
Nie mamy nic wykopane.
Nie no jak? Ludzie lubią przecież Matriarcha, Frickson.
Trzeba kopać więcej.
Zobacz, ile ludzi ogląda.
Kop, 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 dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
No. A ja grałem w
Kop, kop, kop.
Dnia
te, jak to się
Dzisiaj kop.
wczorajszego Kate się jeszcze gdzieś zapodziała.
nazywa? W te anteny to nikt prawie nie oglądał, tak się zanudzili.
Gdzie ty jesteś tutaj?
Przecież drewno rąbałam.
Ja jestem w drewnie!
Chujowo!
W drewnie jestem!
Ale nie gram w Valoranta.
<laughs> Naprawdę! Nie żartuję!
No wczoraj cię nie
No i Kaligoda jest
Nie!
było, moja droga.
wielkim hejterem Valoranta i
Byłam!
No nieźle.
zabronił mi. No.
Na polu baweł.
Samo mnie zostawiliście.
Byłam i pyry myłam! <laughs>
Zabronił mi. Tak powiedział ten.
Syry, nie pyry.
Nie,
Że
Dobra, a...
pyry!
nie mogę.
Dobra, dwa kody są na... Cztery kody, te cyfry są na środku, AB, a gdzie jest reszta?
Dobra, mam.
No jeden jest pod ziemią, no mówiłem.
Ale czat był żywszy?
No, aha, okej.
Ale już wam podałem ten podziemny.
Nie no, co ty gadasz? Teraz jest mega żywy czat. Ja cały czas rozmawiam praktycznie z czatem.
Przecież ja tego nie zrobię.
No.
Zrobisz to.
Nie.
O!
Jak jest? Ale przecież wtedy to jest mega żywy czat.
Kopać.
Zobacz, o, Demonexen, elo elo, 14 miesięcy.
Kopać dziurę. Kop dziurę, kop dziurę.
Ja pierdykam, ty jesteś jednym wielkim hejterem, Frickson. No, inaczej się tego nie da nazwać.
Dobra, już. Ty.
Kop, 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 tutaj dziurę, no.
No. Siema, elo elo, Demonexen.
Jeszcze wam coś wykopałem.
Tylko byś jakieś nudne gry grał.
Też coś wykopałem. Taki jestem. Wykopałem wam cyferki.
Siema, no.
Ale jesteście
Ale dupa.
Elo elo, zakwas.
wykopali. Oho.
<laughs> To nieźle.
Dyn, dyn.
Koniec tej zabawy.
O, koniec
Chodź tu,
Dobra.
zabawy.
Frances.
Weź, przestań, tryhardzie, o czym ty mówisz w ogóle?
Weź mnie już po prostu.
Jaki tryhard.
No tryhard, tryhard jesteś.
Weź mnie.
Ta powstanie matrony w twojej okolicy.
Co ty mówisz? Ja po prostu nie chcę,
Tak.
Ajajaj.
żeby reszta się nudziła.
Dobra, dobra.
No, z myślą o innych.
Ale my się dobrze bawiliśmy.
Ajajaj. No.
No.
Unlucky.
Nie, no dobra, dawajcie, walimy jakiegoś porządnego nexta, teraz proszę.
A czemu ja jestem... <laughs> Ja mam pytanie, każdy macie ten.
No bo jesteś, no dlatego po prostu gra się zastanawia.
Tak, jesteś pan Zagadka z Batmana.
Dokładnie, po prostu gra się zastanawia, czy jesteś wystarczająco dobrym graczem.
O, dobra. Działa.
Dobra, lecisz.
No to lecimy.
Nie jestem.
Co ty gadasz w
Dobra, teraz robimy
Gremlinie.
ogóle?
fokus, może się uda. Dobra, to ten, proszę o fajne info. Gdzie jesteś, gdzie jest matrona? Od razu jak ktoś będzie wiedział, to proszę mówić, żebyśmy wiedzieli.
Ja od razu ruszyłem na kopanie.
Co jest pierwszy, niebieski?
Niebieski i brązowy.
Nie wiem.
Dobra. Info, proszę, gdzie jest matrona?
Brązowy jest pod ziemią. Jest przy mnie,
Wykopałem
Przy, konkret.
przy drewnie.
wyjście.
Przy drewnie, okej.
Przy grządkach jest.
Sabotuję dzwon, sabotuję dzwon!
Git, zero jest, jakby niebieskie zero jak coś.
Dobra. Dobra, to nawet nie trzeba kopać go. Jakby co.
Niebieskie zero, to nie
Żółty wykopany.
Tak, zero, zero, to prawda.
trzeba kopać. Zero jest, powtarzam!
To prawda.
Zero, powiedziałem!
Co powiedziałeś, Bladii?
A niebieskie jest
Bo nie
Ej,
0?
słyszałem.
niebieskie jest zero.
No.
Ej, swoją drogą.
A ktoś kopie brązowy na dole?
No staram się kopać.
Ej, swoją drogą, tak się zastanawiam, jeśli...
Łopatę znalazłem.
Czy da się zrobić na tej mapie osiągnięcie 666, skoro jest 5 kodów?
Nie.
A gdzie jest na dole?
A nie da się, tak?
To do 8 jest.
W tym labiryncie takim.
A nie da się?
No tutaj chyba się nie da. No chociaż nie wiem, chociaż może się da, no.
Mówiłeś Gremlin, że się nie da. Czemu tak uważasz?
No bo jak jest 5 kodów, a tam to jest 3 kodowe.
Ale może jak jest w tym pięcioliczbowej będzie 666, to może też zaliczy.
Może, nie wiadomo.
Dobra, no to chyba pomijamy, co nie?
Ach, ten pomiń.
Ach, ten pomiń.
No ja mogę wylecieć.
A, no to kategorię mówcie mi, że mam zmienić, widzowie. Ajajaj. Już zmieniam.
No.
Huh.
Ta strona.
Witaj, matrono!
Witam.
Dzień dobry.
Witam.
Ona się wyciszyła jeszcze.
Witaj!
A, no przecież mnie
O, a nie, wyciszyła się.
Bo Karolinka jest, tak?
słychać. No.
Karolinka jest ten, jest na następną rundę.
A, to...
A, okej.
Dobra, halo.
No dawaj, Kiumi, no wybieraj, no, musisz wybrać dobrze.
Matrono! Matrono! Dzwon się zepsuł! Dzwon się zepsuł!
No wiem, kupię pindy, mi zepsuliście.
Ma to...
Aha!
Kurde.
Wow.
Nie no, widzowie, nie dostaję się bana za złą kategorię.
Za to
<laughs>
A,
niszczenie.
Ale to był
widzę, że nic nie wiecie o życiu.
Aha!
Za to niszczenie.
To akurat trafiłaś dobrą.
Totalnie nie, moi drodzy.
<laughs>
Dobra, info! Info, gdzie jest ten?
Ciężko info na początku gry, kiedy jest na środku.
Szybko, info! Gdzie jest matrona? I gdzie są te...
No.
Jakie teraz są? Od razu mi...
Za szybko chodzisz, Helen.
Dobra, ja tu spierdzielam.
Co teraz jest?
<laughs>
Ja kopię.
Ciszej, jakie są teraz numerki?
Nie mam pojęcia, jest chyba zielony i
No.
Nie, nie, nie,
żółty?
Żółty jest
No.
Nie?
wykopany jakby co.
nie, nie.
Nie no... Jest na dole jak coś.
Jest na dole, przy drewnie.
Ta.
Okej.
Przy drewnie jest na dole jak coś. Idzie sobie ten, poszło se.
Dobra, idę kopać.
Mam niebieski, jaki był?
Albo nie, o, wiem co zrobię.
Zielony nie jest jak
0, 0.
Drewno.
coś.
Dobra, czopuję drzewo.
I kurwa spacja nie działa.
Siema.
Przechodź szybko. Dobra, szapowane.
A to nie jesteś zdrajcą? Jak strzapowałeś dziewiątka różowa jak coś.
Dobra.
Mamy to.
Dziewiątka różowa.
Sprawdźcie tam jakiś kodzik.
A żółty był?
Ej, a to nie jesteś zdrajcą, skoro stapowałeś drzewo?
Nie, każdy może.
No.
A, dziewiątka różowa jest jak coś.
Dobra.
A żółty był?
Dobra.
A właśnie, bo ja w ogóle o różowym zapomniałem.
Nie widziałem. Dziewiątka różowy.
To po dwa teraz.
No, Frickson nie streamujesz, to nie możesz takich rzeczy wiedzieć, no.
Dobra, omijamy. Trzeba wywalić taką tą
Berta.
A, pomiń, dobra, już,
Ten pomiń.
zdrajczynię.
spokojnie, nie nerwuj się.
No.
<laughs>
No wszystko wina GBN.
No.
Witam serdecznie.
Witaj znowu.
Witam serdecznie was ponownie.
Tak.
Tym razem pozbędziemy się Paulinki.
Kogo tym razem wyrzucisz?
Dlaczego?
Dlaczego Paulinka?
O, Paulinka!
Poczekaj, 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 poczekaj.
Czemu Paulinka?
Zostaw ją!
Idzie z nami.
No ale mówię ci,
Ale
Paulinka!
babo, poczekaj,
Paulinka idzie z nami.
Kody
ale mówię ci,
Nie,
zapamiętujcie, widzowie, dziewiątka
poczekaj, to ty nie
nie,
różowy jak coś.
poczekasz. No dlaczego nie poczekasz?
nie poczekam, bo nie potrafię.
<laughs>
No.
No nie.
Tu, tu, tu. Karmienie, karmienie, karmienie.
Dobra, ja od razu poszedłem do piwnicy, a co tam?
Jak długo się karmi?
A około 4 sekund.
Ajajaj. Poszła do góry, w lewą stronę.
Ej, a te grządki
Jest przy kurczaczkach.
te grządki nadal są zbugowane, tak spytam z ciekawości?
Chyba po mnie.
I co?
No niektóre mogą.
Czy grządki nadal są zbugowane, że tam przeskakują postacie?
Nie wiem.
A nie wiesz?
Nie mam pojęcia.
Grządki? One się tak tapują randomowo.
No w sensie, bo pamiętam, że one były zbugowane, że jak się chodziło przy nich, to ten.
Dobra, dzisiaj jestem niebieski, a poza tym nie wiem.
Ej,
Niebieski mamy, 0 był.
Niebieski potwierdzam, tak.
niebieski mamy.
No wiem, ale no dzisiaj był na tym.
Ale nie mamy żadnego innego kodu?
Nie wiem jak jeszcze dzisiaj jest. Nie wiem, czy nie jest też brązowy.
A niebieski nie był razem z brązowym?
No ale brązowy był w pierwszej rundzie, a teraz może być z innym. Może być z zielonym na przykład.
Nie, to są te same.
Ej, przecież tu... Ej, w tych podziemiach niczego nie ma. Gdzie tu są, przepraszam, te kody? Ja nie wiem po prostu.
No, brązowy jest na
Brązowy macie w tym labiryncie na
A żółty
samym
dole.
mamy?
dole. Labirynt jest.
A są dwa podziemia, czy jest jeden?
Nie, jedno.
Lol. Dobra, to pomiń chyba, co nie?
Noc, noc, noc.
Mijamy. Jedna Helen.
O, nie ma.
Najgorzej.
Witam.
Cóż za przykre życie.
Co to zielone?
Witam, tutaj Helen
To... Ej!
Chyba, że zniknę.
chodziła, nie, w ogóle jej nie pozwoliłam
To matriarcha była!
Do
chodzić.
To była matriarcha!
toalety chciała iść.
Nie podobało mi się to zachowanie, więc musimy ściąć jej głowę w dzisiejszym dniu.
Niech matrona popatrzy, jakie oczy latają.
Natomiast następna leci do wywalania Helen.
Najgorzej.
Nie, zostaw
Ale przecież Helen już jest na
Helenka?
Helę.
środku.
Co? A, faktycznie.
Nie ma spoko. Nie ma sprawy.
<laughs>
<laughs>
Matrono, ja się boję, matrona daruje.
Nie, Sara, Sara, kurwa, gdzie jest Sara?
Matrona jest pojebana.
Łatwo. O, nie.
O.
Nie!
Ej, czy dobrze?
Dlaczego?
Ona była...
A nie, dobrze.
<laughs> Wow.
O.
Mega!
No
To dobrze.
Ale ostro.
nieźle.
Ale ostro. Dobra. W ogóle nie mamy żadnych kodów, ja się pytam.
Powinno być...
Jak te kody, jakie kody jeszcze zostały? Czemu, gdzie są te kody?
W tej grze powinno być tak,
Ja nie mogę ich znaleźć nawet.
Kurde, muszę
że nie wybiera
Ja nie wiem.
poszukać.
losowo.
Ej, a ty byłaś tym?
Kiedy na przykład jest zielony?
Traitorem?
Wydaje mi się, że drugiego albo trzeciego dnia jest zielony.
Ta mapa jest chyba za trudna, żeby ją wygrać, powiem wam.
Nie są...
Tak mi się wydaje.
Nie jest za trudno.
Jest mega trudna.
A tu teraz nie została zwykła grzeszniczka na traitora? Tak mi się wydaje.
Tak? A nie została wyrzucona zdrajczyni?
No.
Nie wiem.
No, chyba nie. Chociaż nie wiem, kim była teraz. No nie wyświetlał się nic o zdrajczyni.
Dobra, idę kopać.
Nie wiem, ej, teraz nie widziałem żadnego kodu, żeby się wyświetlił, nawet
Dobra, też idę kopać.
Ej, to nie powinno być tak, że jak matrona nie wybiera, to
jako duch.
Ale
Ej, ktoś musi kod jakiś znaleźć,
losuje duchem?
No?
byczki. W ogóle kod nie jest znaleziony żaden.
A my chyba tylko
Ej, bo nie słyszałam.
Tak.
zostaliśmy, wiesz?
Jako duch nie widzisz żadnych kodów.
A.
No.
No, jako duch nie widzisz.
Nie, no ja widziałem jako duch.
Nie, ja też widziałem.
Ale jest wszystko wykopane.
Ja też widziałem.
No właśnie wszystko wykopane, a nie ma nadal niektórych
Nie zdążę do brązowego.
To pewnie był jakiś bóg, wiesz?
rzeczy. I nie ma, znamy kodów po prostu.
Mamy pecha jakiegoś.
Ale dwa razy.
Hello there!
Halo!
Halo, halo, jestem dobra. Słuchajcie, nie wiem,
Nie macie.
Jesteś.
nie mam pojęcia, kogo <laughs> wyrzucić.
Ale
No to jak to się...
Wszystkie byłyście.
to ja wezmę tabletkę.
No, bo jesteśmy miłe bardzo.
Wszystkie byłyście, kurde.
Bo takie jesteśmy właśnie.
Dawaj, Humi, jak nie wiesz, kogo wyrzucić, to na swój nos.
No.
On ci podpowie.
O, dokładnie,
Musisz na
Nie, nie.
On ci
czuja wyrzucać w takim
dokładnie.
to jest nos
razie.
Sara.
prawdy, on podpowie.
Sara. Sara leci.
O nie, biedna
No i widzisz,
Nie.
Sara.
Myślałam.
jakbyś kliknęła swój nos, to
No.
Kurde.
byś lepiej wiedziała.
<laughs> No, nos ci podpowie.
Kurde.
Dobra, znowu jestem na kurakach. Ja spróbuję poszukać, tylko...
Nie wiem jaki jest...
O, jest różowy.
Jest u mnie na kurakach.
A ty wykopałeś? A, jest na kurakach, dobra, to
Tak, bo my jako duchy możemy
Dobra, to
Gdzie poszła?
kopać.
Mów, gdzie poszła.
idę zobaczyć na prawo, na prawo.
Gdzie poszła? Czyli na drewno, czyli do mnie.
No, w stronę drewna, idę luknąć kody.
Różowy był 9.
Ale
To
To luknij
nie mów,
niech ktoś
kody.
Mamy...
wpisze.
już jako duch, nie mów.
Dobra, żółty jest 8, żółty 8.
A, dobra.
Żółte 8.
Tak.
Jest na drewnie jak coś.
Okej, powiedz, czy idzie do góry, czy tam.
Na razie stoi na drewnie cały czas. Bo zapisuje chyba.
Wykopałem wam zielony.
Idzie do góry, poszła w lewy dół.
Do góry, dobra. Lewy dół?
Ale poszła lewy góra, lewy góra.
Nie, prawą górę.
Tak jakby pod kątem, więc może iść na mida.
A, dobra, to ja na wszelki wypadek jeszcze na kurakach postoję.
No mida.
Tak, na top midzie jest, wiesz?
Dobra, żółty ile? Powtórz. Żółty 8.
8.
Dobra. 8. Wszystkiego wykopano oprócz brązowego i
Dobra.
Ale że AB dalej udaje, no nieźle.
jednego kodu nie znamy też, bo
Co?
No nic, nic, nic.
Dobra. 9-8.
Noc, noc, noc. Dziś był obstrany koc.
Kurde, dzisiaj też wszystkie pracowałyście, to źle.
No bo generalnie mam taką zasadę, że no o to chodzi, dlatego nie ma grzeszniczek. Ja nie rozumiem. O to chyba chodzi w tej grze, żeby pracować dzielnie.
Ale No nie o to chodzi, bo i tak kopiecie, to się chyba nie gra, tak?
Nie? Nikt nie kopie. A może nikt nie kopie?
Nie gra z tym.
Może stwierdziliśmy, że chcemy się nawrócić i będziemy jednak dobrymi grzeszniczkami.
No, my ogólnie jesteśmy dobrymi
Ale mi się to nie podoba.
No właśnie.
grzeszniczkami, w sensie już jesteśmy grzeszniczkami.
Mi się to nie podoba.
Nawrócić się chciałyśmy, a tutaj takie
Dobra,
<laughs> My już
brzydkie
kurczę,
jesteśmy
słowa.
gdzie Alek?
Matrono, masz za...
grzeszniczkami.
Jedna zakonnica to męska taka się zrobiła.
No.
Męska?
<laughs> A co, jesteście nietolerancyjni?
A nie wszystkie? Nie.
Może przechodzi przez pewien...
Nie, nie, nie.
<laughs>
Jestem jak najbardziej tolerancyjny.
O, witaj.
O, witaj. Tylko mamy przestrane, bo nie wiadomo gdzie ten.
<laughs>
Jaki teraz kod jest?
No.
Jakiego kodu nam brakuje? Zielonego, tak? Zielonego nie mamy.
Zielonego, a różowy mamy?
Zielony jest na dole, co nie? Różowy mamy, tak, różowy 9.
Różowy mamy?
Zielony był na dole, tylko zielony będzie ciężko podejść, więc nie wiadomo, czy w ogóle będzie teraz zielony.
Okej. Czyli 9, 8, potem 0 i jeszcze brązowy.
A co było ostatnio? Żółty był ostatnio, czyli teraz jest zielony, tak?
Brązowy mamy? No pewnie jest. Dobra, to luknij zielony, ja zobaczę brązowy.
Że zielony jest z tą stronę, a dobra, o to ci chodzi. No dobra, ryzyk fizyk, idę do zielonego.
Masz szczęście, AB, bo właśnie duchy...
Ej, a jak duch coś wykopie,
Zgubiłem się.
No.
to mogę powiedzieć?
Zielonego nie ma! Nie
Nie ma?
W
jest, nie ma, jest
Dobra,
sensie oni i tak wiedzą.
niewidoczny.
ustawiam ping na 9.
No ale gdzie w sensie? Na przykład.
Idę zobaczyć brązowy.
Że nie wiem, prawo góra, że wykopałam, nie wiem, na przykład
Co gdzie.
Ej, chyba zobaczyła mnie.
zielony, lewo góra czy coś.
Nie jestem pewien, ale przyszła i...
9 jest brązowy. Jeszcze musimy wykopać 9 brązowy, a czyli brązowy 9, żółty 8.
Nie mogła mnie zobaczyć.
No, któraś tutaj z kurczaczek sobie poszła, ale niestety nie
Hejka!
Która to poszła z kurczaczek?
pamiętam, która.
O kurczę, Bela!
Ja pierdykam, nie wierzę.
Ej, gdzie jest ta dobra z tej
Co ty mówisz?
Kto poszedł z kurczaków?
Matrono!
Kto poszedł z kurczaków, ja
No.
No, nieźle.
się pytam.
Właśnie, kto poszedł, kto się odważył?
Ja, przepraszam.
Kto śmiał pójść z kurczaków?
Może do Grace? Kurde Bela.
Teraz głodne kurczaki będą.
To chyba Grace.
Klara. Klara?
Nieźle, Klaro.
Nie!
No
<laughs>
Tylko nie
kurde.
Wszystko
to, bogowie!
Wow.
wyklarowane.
Dobrze.
Wyklarowała się sytuacja.
Dobra, i gdzie jesteś, jak coś?
<laughs> Jestem na kurakach znowu.
Ej, to powiedz, jak będzie u ciebie, bo ja jestem przy drewnie, to mam blisko do zielonego, to bo jak będzie, to ty luknę.
Dobra. No to tylko zielonego, jest u mnie, jest u mnie.
Ale to powiedz, gdzie pójdzie, może tak.
Najlepsze jest planowanie.
Poszła w prawy dolny, w prawy dolny.
To czekam, bo pójdzie do mnie, jak pójdzie sobie ode mnie, to sprawdzę zielony.
Dobra. To ja idę wpisywać kody.
Dobra. A mamy już brązowy?
Tak, mamy 9 brązowe.
A skąd mamy brązowy, jak jest nieodkryty niby?
No w sensie, no na samym dole jest ten piedestał.
A! A gdzie jest pokazanie wskaźnika?
No pod ziemią jest.
Dobra, idę jolo zobaczyć zielony. Zielony nadal jest niewidoczny. Kiedy jest zielony, kurwa, widoczny?
No to chyba musi być jutro.
Dobra, jak zwykle w pech. Czyli, poczekaj, gdzie się znajduje? Czyli, a gdzie się wpisuje ten brązowy? Też na dole?
No też na dole, no.
Czyli na dole jest i na dole się wpisuje.
Tylko trzeba znaleźć. Tak, tak.
To skąd wiesz, że jest gdzie?
Dobra, mam żółty, wpisuję 8.
A, okej.
No bo jest na dole piedestał.
9 brązowy. Czyli 9 brązowy, tak? 100%.
Tak.
Dobra, jakie są kody, widzowie? Zapamiętaliście?
No niestety, pan numery tym razem ci się nie uda.
Co się stało z Mary?
I Merry wish.
Nie, tylko nie Mary!
O kurczę, kurczaczki pieczone!
Do widzenia.
Było tak blisko!
Ajajaj.
Oj, traitor.
Merry Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas, Christmas, Christmas.
Ale ej, to tak się łatwo zdradziłeś z tym traitorem, a Bladii tego nie zauważył.
<laughs> Nie no, się nie zdradziłem, ja naprawdę mówiłem dobrze.
Nie, raz żółty podawałeś inaczej.
Ale co to byłeś traitorem, maybe?
Nie no, oczywiście, że nie. Byłem traitorem. <laughs>
Podawałeś ósemkę zamiast dziewiątki.
Nie no, była...
No to przecież, no to pytałem się, czy traitor tylko może ścinać drzewo, a ty powiedziałeś, że ten.
Nie no,
Ale nie każdy może.
Nie no, każdy może, każdy może.
Aha.
Dobra, masz
Nie no, dobrze powiedziałem,
Dobra, muszę
odblokowaną drogę.
było 8.
zaryzykować, bo inaczej nigdy się nie dowiem, jaki jest zielony.
A nie, nie różowy 9, a mówiłeś 8.
No, ale powiedziałem żółty 8.
A. Dobra, nieważne.
I brązowy jest 9.
3, zielony 3, zapiszcie, widzowie.
No to musisz teraz wszystko wpisać pod ziemią. <laughs> Powodzenia.
No.
Gdzie tu się do podziemi wchodziło?
Good luck, have fun. O, znalazłem, ale zbugowany.
O, gdzie tu się do podziemi wchodziło? Ja pierdolę.
Niżej.
Gdzie tu jest wejście do jebanego
Niżej!
No to koniec, zaraz tu przyjdzie na bank.
O kurde.
Gdzie jest?
Schowane.
Nie mogę znaleźć podziemi.
No.
No, na środku.
Dobra, jakie mamy kody? 98830? Okej.
Dobra, więc już niestety Berta lecisz.
Zostaw mnie w spokoju!
No dobra, niestety nie wyszło. Niestety zgubiłem się trochę.
Zostaw ją!
Zgubiłem się trochę na mapie.
Kolejny tryhard, no ja nie wierzę.
Ajajaj. Nie no, bo mapa jest za trudna, nie da się jej
Brawo!
Super. No nie da się, trudno jest.
praktycznie przejść.
Bye.
No, strasznie trudna mapa.
Nie no, już mieliśmy cały kod.
No, ale to widzisz, jak było ciężko.
Wow. No, gdyby nie sabotowany dzwon, to już mogłoby się dawno skończyć AB.
No. Ta, mapa jest mega hardkorowa.
Oj tam, oj tam.